Miałkówek. To tutaj znajduje się dawny ośrodek wypoczynkowy. Niestety w 1997 roku zakłady zbankrutowały, a okrąglarki, bo tak się nazywają, po 10 latach zostały opuszczone. Dziś się tam wybieramy. Ja jestem Glitchy i witam Was w opuszczonym kompleksie hoteli. Chodźcie za mną. Ten kompleks został opuszczony w 1998 roku, mówiłam?
Siódma.
97. Mega lubię klimat takich miejsc. Jeśli chcecie więcej urbexów, to piszcie w komentarzach na dole. I zostawcie tego kciuka w górę. No to teraz już nie zatrzymuję.
Mhm.
Może choć zrobimy parę zdjęć. Jak będę Grzesiem, zrobię content paranormalny.
Mhm.
Idziemy na górę?
Mhm.
Pomachasz do kamery? Patrzcie, jakie to wszystko poniszczone. Lepiej nie chodzić chyba przy poręczy. Czuję po prostu koleś, jakby w każdej chwili coś tu mogło runąć.
Byłeś kiedykolwiek na zakładach Adama Osera?
Ja.
Na tych drewnianych schodach?
Chyba nie.
Nie no.
Czaszka. Chodźcie, przejdziemy się. Tu jest jeden z pokoi, ale chyba nie gościnnych. Raczej na razie jesteśmy... Nie wiem, czy ten budynek mógł służyć jako restauracja, recepcja może? Masz pomysł?
Nie mam pojęcia.
Wszystko tu nam pod nogami chrupie.
Raczej jakiś sklep i restauracja.
Przejdziemy się naokoło. O. Wiesz co, ja do ciebie wejdę. Tędy nie przejdziemy. Jest krata, trzeba się wrócić.
A, to chodzenie po dachu.
A, tu stąd przyszliśmy, tu są schody. Można przejść jeszcze tutaj na właśnie dach. Stary drabina. Wchodzimy.
Tak.
Lampa wisi. Ty, taki... Daj mi kamerę.
Może dawaj kurtkę.
No dam ci kurtkę, a ty mi kamerę. Bo tu jest taki dach, że raczej nie wejdziemy.
Tak?
No.
A co jest z nim? Opa, tam chodzą.
Patrzcie, tu jest tylko takie małe, cienkie kółeczko. Tu się nie wejdzie. Prędzej już tam. Ale to też niezbyt bezpieczne.
Nagrywanie?
Idziemy teraz do tego budynku.
Jasne.
Jest obok. Tu jest ta wieża, co byliśmy. O, tamten też wszedł na dach.
Mhm. Tamte są jakieś wyższe.
Ludzie tu sobie śmietnik zrobili. O, tu mamy wybór. Góra, dół. Gdzie najpierw chcesz?
Do dołu, bo zazwyczaj jest zatopiony w dół.
Dobra.
A, jednak nie. Chyba.
Chodźmy najpierw tu. Nie zabijaj się.
Au.
O, hello, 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 witam pana, cześć.
Hej.
Nic ciekawego nie ma. Jestem ciekawa tamtych korytarzy tu obok.
Czego?
Tego tu. To była jakaś piwnica, przechowalnia, jak myślisz?
No myślę, że piwnica, tak? Bo jednak znajduje się pod ziemią.
No tak, ale że tu przechowywali coś, czy...
No pewnie. No to wygląda.
Jakiś stary magazyn, czy nowszy? Chyba nowszy. Róże.
Ach, te róże.
Boję się dotykać, aby...
Którego roku to jest?
Właśnie boję się dotykać, aby sprawdzić.
To zaraz ci powiem. 2008.
Miałam 3 latka. To idziemy teraz na górę.
To ja troszeczkę więcej.
Za strzałkami i nie strzałkami też.
A nie. Wtedy Aha.
A tu ma kilka pięter. No to będzie zwiedzania. <laughs> Może tamtego nie będę pokazywać.
Prawie jak w pokoju siostry.
<laughs> Dużo tu jest obrazków, które będę musiała cenzurować, jak na przykład to.
O Boże.
Czwarty, dziesiąty, 22. Olsztyn tu był.
Mhm.
Gdzie ja chciałam iść?
Co?
Co ja chciałam? O, kolejny kibelek widać.
Dla ciebie. Komuś się chciało przewracać ten kibel? Boże, Sandro. Co ty robisz? Widać, że ktoś tu spał.
Znowu dziura. Nie wpadnij. Pułapka na ludzi?
Pułapka na Meneli.
Pusto. Dużo pewnie wytnę. Albo zostawię jak jest. Oj.
O, kable.
Idź, jak ma się to zawalić, to ty pierwszy.
Super podejście, dzięki.
O, patrz, tu się da na dach. Ale najpierw zwiedźmy to piętro.
W sumie nic ciekawego raczej nie ma.
Ile to lat?
Idziemy. Widzimy się na dachu.
Dobrze. 2000.
Jak mówiłam, jestem na dachu. Tam widać zwiedzających kolejnych. Fajnie tu dookoła. Idziesz?
Co tu jest?
Dach. Przechodzimy dalej.
Fajnie by było, jakby ktoś zostawił link do...
Wyobraź sobie, że kiedyś twój dom będzie taką ruiną i ludzie też będą go urbexować.
Zobaczymy.
Tu raczej nic ciekawego nie będzie, no tylko śmieci.
No. Pa. Świeże te odpady. Już nie.
Dobra, chodź dalej. Gdzie idziemy? Jakiś korytarz. Może dla gości do jedzenia. Ja idę na ten korytarz.
Mhm.
Raczej nic ciekawego tu nie spotkamy. Tu jest widać przejście chyba z budynku do budynku, ale to dowiemy się, jak wejdziemy na górę.
Tak jest. Aha.
O, ptaszek. I tutaj tak można by chyba na to przeskoczyć i tędy tam przejść.
Ale ja osobiście nie chodziłbym po tym suficie.
Mordo, jak tam zdrowie.
Dobrze.
Dziękujemy. O, tu jeszcze wyżej da się wejść. Tu jest pęknięte.
Co, już nie zwiedzasz każdy pokój? Chciało się.
I znowu da się wejść na dach, ale czy chcemy?
No.
Możemy się przejść naokoło.
Co?
Nic. Ale tu przodem.
Fajnie, dobra.
Jakiś pokój, łazienka. Wyprzedziłam cię. Mogę? Byliśmy tu?
Chyba byliśmy.
Kurde, wszystkie są takie same.
Chyba tu byliśmy. Ale nie wiem. A, chodź, idziemy.
Chyba nie byliśmy.
No, jedziemy.
Najwyżej pójdziemy jeszcze raz do tego samego. Słuchajcie, kurwa, zgubiliśmy się. Trzeba teraz tylko znaleźć wejście.
A żeśmy dwa tosty zrobili, zdjęcie. Takie fajne.
Nie, tu nie byliśmy. Tu wygląda na jakiś pokój.
Faktycznie.
Trzeba znaleźć schody. Tu się da wyjść na ten, ale wciąż jesteśmy na parterze, więc bez sensu. Nie, tędy przyszliśmy. Tu jest ten zielony piesio, kurde.
Zielone to?
Zielony piesio.
Aha.
Widzimy jak znajdziemy schody. Dobra, znaleziono schody. To jest, wygląda taka sama dziura. Kurde. Idziemy od razu na górę? Czy chcesz zwiedzać?
No,
Dobra. Kładziesz się?
mhm. Dobra. Jeszcze inny raz.
Wyobrażasz sobie tu spaść?
Nie chciałbym wyobrażać sobie i nie chciałbym być tego świadkiem, więc proszę się nie zbliżać.
A no tak, jak umrę, będzie na ciebie. Zapomniałam. O, i tu mogła być chyba recepcja, co?
Może.
Chodź, przejdziemy się jeszcze po tych pokojach. Chociaż.
Albo te tańsze pokoje.
A tu nie byliśmy na początku, to jest takie duże?
Byliśmy.
A, i tu wchodziliśmy po schodach, co nie?
No.
Dobra, to chodź, wychodzimy.
Możesz mi zrobić.
Dobra, to jest ostatni budynek, czy został się jeszcze jeden?
Chyba były... Ile tu jest budynków?
A, to chyba ostatni budynek. No to chodź, ci zrobię zdjęcie i kończymy. No, teraz powoli wychodzimy i będziemy kończyć. A więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do subskrypcji tego kanału, zostawcie też łapeczkę w górę. Widzimy się następnym razem. Cześć, pa, pa. A my idziemy coś zjeść, co nie? No, pa.